Dzień dobry, moi kochani. Nasz chłodny, upiorny, jesienny sezon się zaczął. Jak pewnie po moim głosie słychać, od razu natychmiastowo jestem chora. Nie tylko pogoda sprawia, że piję codziennie mnóstwo herbatek, tak jak teraz. Zrobimy sobie tym razem coś nietypowego, bo pierwszy raz na kanale będą takie akcesoria dekoracyjne. Zrobimy sobie tego typu dynki. Tutaj dynka mniejsza z buźką i dynka większa. Bardzo niewiele rzeczy potrzebujemy do zrobienia tych dyniek, ponieważ druty okrągłe z bardzo krótką żyłką. Ja mam akurat 4 mm, bo teraz sobie będziemy robić dynię zieloną. Kolor włóczki ja po prostu wygrzebałam gdzieś tam z szafy resztki. To jest idealny sposób na zużycie resztek. Tutaj dynia taka cottagecore, można powiedzieć, bardzo klasyczna. A tu dynia taka halloweenowa, do tego dodałam sobie dwie guziczki, a uśmiech naszyłam. Pokażę Wam, jak zrobić ten dzyndzelek i jak to wszystko wygląda. Jeśli nie chcecie przerabiać na okrągło, bo będziemy przerabiać na okrągło, więc zszywanie będzie tylko z góry i z dołu dyni. A jeśli chcecie przerabiać lewo, prawo, no to mogą być druty proste. Do tego będzie potrzebna jeszcze igła dziewiarska. No i zabieramy się do pracy. Wzór jest bardzo prosty. Pomiędzy 10 oczkami prawymi robimy dwa oczka lewe, żeby tutaj te takie przerwy, podziały w tej dyni, o tak jak tutaj wystąpiły. Tutaj mam włóczkę 100% bawełna, to widać, bo ona się dosyć różni. Tutaj miałam dosłownie skrawek tej włóczki, resztę nie mam pojęcia, co to była za włóczka, nie pamiętam już, ale widzę, że jest ona taka lekko włochata, to jest pewnie jakiś akryl z moherem, coś takiego. I ona jest taka, jak widzicie, dosyć gruba. A korzystać będziemy z 100% akrylówki, takiej podstawowej wersji, tylko po prostu w kolorze zielonym. I teraz mam okrągłe druty, chcę, żeby nawet dosyć łatwo przerabiało mi się w okrążeniu, więc nabieram na nie tyle oczek, ile uznam za stosowne, tylko tak, żeby były podzielne przez 12, bo robimy to w ten sposób, czyli mam dwa oczka, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 2 oczka lewe. Ja sobie w ten sposób narzucam i będę narzucać tak długo, aż uznam, że ładnie mi się zamknie w kółko i będzie mi dosyć łatwo przerabiać. Wydaje mi się, że to już wystarczy. Też nie chcę, żeby ta dynia była jakaś wielka, jakaś bardzo duża. Rozciągam sobie, sprawdzam, czy... O właśnie tutaj nic mi się nie poprzekręcało. I łączymy w okrążenie. Możemy sobie dać marker i lecimy. Tak jak mówiłam, 10 oczek prawych, 2 oczka lewe pomiędzy, więc robimy 10 oczek prawych, 10 i 2 oczka lewe. Lewe oczka mocno zaciągamy. I znowu 10 oczek prawych i 2 oczka lewe. 10 oczek prawych i 2 oczka lewe. I tak w kółko aż do końca rzędu i uwaga, aż do otrzymania swojej długości. Więc teraz przerabiamy w okrążeniach tak długo, aż zdecydujemy, że dynia jest, wysokość dyni jest już odpowiednia i wtedy pokażę Wam, co będziemy robić dalej. Ja oczywiście jeszcze do Was wrócę i powiem Wam dokładnie, ile to było u mnie centymetrów. Moja część już jest zakończona. Wyciągnęłam sobie marker, bo nie jest już potrzebny. Uzyskałam około 12 centymetrów. Im większa ta część, tym dynia bardziej okrągła, a mi zależy, żeby była taka właśnie spłaszczona. Dobra, odcinamy włóczkę, zostawiamy taki dłuższy kawałeczek, nawlekamy go na igłę, nawlekamy go na igłę i teraz będziemy przeciągać oczko po oczku. Prawy drut możemy sobie wyciągnąć dłuższy, żeby nam nic nie uciekło. Wbijamy się w oczko w ten sposób i przeciągamy i ściągamy oczko. Kolejne i ściągamy. Kolejne, ściągamy. Można po dwa, po trzy, po cztery oczka.
Na razie jeszcze nic nie zaciągamy, tylko po prostu ściągamy oczka z drutu na tę naszą nić. Ściągnięte, druty uwolnione i prezentuje nam się to w ten sposób. Teraz zaciągamy sobie tą nić po prostu w ten sposób i tworzy nam się taka czapeczka, bardzo podobna do tej. Zaciągamy, ja sobie przechodzę też na drugą stronę, przeciągam tę nić, zbieram sobie tą dziurkę tak jak w czapkach i teraz przeszywam sobie tą nić tutaj przy tej dziurce, przy tym ściśnięciu. Randomowo się gdzieś wbijam, tak żeby na prawej stronie po prostu nie było tego widać. A te tutaj przeszycia, robię tak ze dwa kółeczka. Te przeszycia sprawiają, że po pierwsze nić nie ucieknie, po drugie będzie to takie ściślejsze, ciaśniejsze i dziurka na górze całej dyni będzie po prostu zamknięta. Ciach. Zrobiłam dwa okrążenia na prawą stronę i mamy. I wypełniamy miseczkę. Czego używam do wypełnienia? Możecie w wielu sklepach kupić sobie wypełnienie, taką nie wiem jak to nazwać, watę do przerabiania tych takich wszystkich postaci robionych na szydełku. Ja natomiast kupiłam zwykłą poduszkę 45 na 45 z Actiona, która kosztowała mnie naprawdę grosze. Rozcięłam ją i wyciągnęłam z niej to wypełnienie. Z tego co czytam, jest to 100% poliestru. Więc nie wiem, czy to prawda, ale tu jest chyba napisane, że on jest nawet przerobiony. Z recyklingu jest to poliester, więc może dodatkowy plus, chociaż nie wiem, czy w to wierzyć. I słuchajcie, wyciągam tego wypełnienia sporo, bo na pierwszy rzut oka może się wydawać, że ta miseczka jest malutka, ale jak sobie troszeczkę włożymy i zamkniemy, to mi się wydaje, że tutaj jest jeszcze sporo, sporo, sporo miejsca. Wyciągnę sobie go jeszcze więcej.
Proponuję dokładać po większych kulach, nie mniejszych, malutkich kuleczkach, bo to się wtedy źle układa. Czyli jeszcze jedną, powiedzmy drugą taką porcję jak wcześniej. O, i tutaj już widzę, że jest dosyć to pękate. Odwracam, sprawdzam. O, i tutaj efekt jest już dużo, dużo lepszy. I teraz będziemy sobie to zszywać. Ja tutaj zostawiłam za krótką nić, więc odetnę sobie kawałek z nowej, nawlekam na igłę i jedziemy. Tutaj jeszcze mam trochę wypełnienia, ale na razie wyjęłam, żeby mi było łatwiej Wam pokazać. I zaczynamy sobie, o, tutaj zostawiamy kawałek i jedziemy. Albo oczko po oczku, albo co dwa oczka, albo co trzy, albo co cztery. Jak wolicie, jak lepiej według Was będzie się układać materiał. Ja robię tutaj po prostu freestyle. Tym bardziej, że druga strona też jest po prostu ściągnięta z oczek, więc co oczko tam jest nić. Ja sobie tutaj, jak widzicie, wbijam tak po prostu. No i dobra. Dobrnęłam do końca. Tutaj jest ważne, żeby nie pochwycić za nić początkową. To była nić początkowa, za nią nie ściągnę. Więc chwytam sobie za obie nici od naszej teraz dołączonej włóczki. Wkładam resztę wypełnienia. Zamykam i uwaga, ściągamy. Dokładnie w ten sposób. Mocno, ciasno sobie tu przytrzymuję i będę związywać w ten sposób i zaciskamy.
I jest nasza piękna dynka. I teraz tak. Wybieramy sobie stronę, która bardziej nam odpowiada. Mi odpowiada chyba jednak mimo wszystko ta początkowa. Najdłuższy sznurek, najdłuższą nić biorę i robię tak. Przebijam się przez środek i postaram się przebić tutaj w oczku po drugiej stronie. To nie jest łatwe, żeby tak wycelować. O. Udało się. Przeciągam nić. Łapię jakiś kawałeczek miejsca, tutaj taki 1 cm i przebijam się z powrotem na drugą stronę. O tak. I teraz przez to, co zrobiliśmy, możemy ją tak trochę, o ten środeczek tak do środka skierować. Mi się taki efekt podoba. Nie za dużo. Związujemy ponownie na 2 albo 3 nawet supełki. Tak to wygląda. Tak myślę, że w dużym formacie to by była naprawdę świetna poduszka. Dobra. I mamy naszą zieloną dynkę. Ciach. Teraz tutaj chcę taki cypeczek. Biorę tutaj nasze szydełko odpowiednio do wielkości włóczki i powiedzmy, że chciałabym tutaj taki cypek, no nie wiem, 2 cm. Zobaczymy, co da się zrobić. No to zróbmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oczek łańcuszka. Wbijam się w drugi od oczka i robię oczko ścisłe. Wbijam się w kolejne oczko i robię ścisłe. W kolejne oczko i ścisłe. Dobra. Możemy zostawić taki cienki, a możemy pojechać dalej, czyli teraz odwracamy się na drugą stronę i wbijamy się w pierwsze oczko ścisłe i również robimy oczko ścisłe.
Drugie i również. Tutaj zrobiłam to tylko po to, żeby to było takie trochę grubsze. Odcinam, zabezpieczam i na ten cypek, który mamy, możemy ją sobie po prostu przyszyć lub wepchnąć do środka, jeśli mamy na tyle miejsca. Tutaj w sumie, słuchajcie, miałam taką dziurkę. Może by się udało? O. Jeśli ktoś chce, może go przykleić klejem. Nie, jednak drugą stronę wybiorę, więc sobie przyszyję do środeczka. I to, słuchajcie, tyle. Tutaj mamy nasze dynki. Ja mam akurat trzy różne, miałam trzy różne skrawki materiałów, jakieś tam resztki, więc stwierdziłam, że na to właśnie postawię. I mamy naszą dynię. I wygląda ona w ten sposób. Bardzo fajna jesienna dekoracja. Tutaj zrobiłam jeszcze takiego kręciołka. Ten kręciołek jest po prostu tym samym, co tutaj te nasze cypki tutaj, tylko że po prostu są robione półsłupki po jednej tylko stronie i wtedy się tak fajnie to roluje w ten sposób. Dziękuję Wam bardzo za to, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że taka forma tutorialu też Wam się spodoba, bo to pierwszy raz w takiej formie Wam prezentuję jakieś takie akcesoria, dekoracje mniejsze. Zapraszam Was oczywiście do kupienia wzorów na inne moje dzieła w moim sklepie Ravelry i tam po prostu możecie sobie zajrzeć, co oferuję. Wszystkie wzory są w formie PDF-u i są w dwóch językach, języku polskim i języku angielskim. Dodatkowo zapraszam również na Facebooka, gdzie, tak jak zawsze powtarzam, wszystkie niezbędne informacje i najnowsze tutoriale, newsy, co wyjdzie, co będzie, co jest, konkursy, wszystko tam znajdziecie. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za obecność i życzę miłego dziergania.